Nazywam się Marlena Kiedrowska. Jestem magistrem fizjoterapii. Pracuję w swoim zawodzie od piętnastu lat. Zajmuję się pacjentami bólowymi, również z bólami kręgosłupa. Na tym filmiku pokażę Ci przykładowe ćwiczenia w pozycji siedzącej, na krześle, które możesz wykonywać zarówno jako przerwa w pracy lub ćwiczenie w domu. To ćwiczenie będzie na mobilność biodra, odcinka lędźwiowego i rozciągnięcie pośladka. Załóż sobie kostkę na kolano przeciwnej nogi, utrzymaj kolano na zewnątrz i staraj się pochylić do przodu, ile Ci się uda. Poczujesz ciągnięcie w odcinku lędźwiowym, pośladku, a może i nawet do uda. Przytrzymaj sobie tą pozycję, wróć i wykonaj dziesięć powtórzeń na jedną stronę. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I potem powtórz na drugą. W tym ćwiczeniu popracujesz nad wyprostem swojego kręgosłupa. Dobrze jest założyć nogę na nogę, wtedy będzie Ci wygodniej. Załóż ręce za głowę, przyblokuj swoje plecy o oparcie krzesła i wychyl się do tyłu. Zrób tyle, ile Ci się uda. Na końcu możesz chwilę sobie pobalansować i wrócić do przodu. dziesięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni do końca dziesięć. Teraz kolejne ćwiczenie, w którym pracujemy nad mobilnością kręgosłupa i skłonem bocznym. Usiądź sobie bokiem na krześle, oprzyj się o oparcie, wychyl się ile Ci się uda w bok, poczuj ciągnięcie po prawej stronie, pamiętaj nie odrywać tego pośladka, przytrzymaj i wróć. Przytrzymaj i wróć. Do dziesięciu, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, do końca, do końca, jakby ktoś Cię ciągnął za rękę, dziesięć. Jeśli jesteś w stanie utrudnić sobie to ćwiczenie, załóż nogę na nogę i przyciągnij tą nogę do środka. I teraz wykonuj to ćwiczenie. Dla sztywności karku pokażę Ci, jak możesz sobie wykonać automasaż. Złap takim chwytem szczypcowym swoją szyję, drugą ręką złap za głowę i teraz ten chwyt szczypcowy zaciśnij, głowę pociągnij do przodu. Poczuj rozciąganie. Wróć, przełóż sobie ten szczypcowy chwyt w dół, zaciśnij, pociągnij swoją głowę. I możesz tak wykonać kilka razy. Tam, gdzie czujesz większą sztywność, utrzymaj. Dziękuję za wspólne ćwiczenia. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.